Izabela Trojanowska po 5 latach cichego, dyskretnego związku postanowiła przerwać milczenie i ujawnić światu swoje małżeństwo w wieku 70 lat. Słynna piosenkarka i aktorka rockowa, która od dekad zachwyca publiczność zarówno na scenie, jak i na ekranie, tym razem odsłoniła najbardziej intymny aspekt swojego życia, wzbudzając ogromne zainteresowanie mediów i fanów. Relacja, którą pielęgnowała w cieniu reflektorów, była pełna subtelnych gestów i niewypowiedzianych słów, ukrytych spojrzeń i delikatnych uśmiechów wymienianych w codziennych, zwyczajnych sytuacjach, które nabrały wyjątkowego znaczenia dzięki ich wzajemnej obecności. Przez 5 lat Izabela i jej partner starali się chronić swoją prywatność, lecz napięcie związane z koniecznością utrzymywania sekretu odcisnęło piętno na ich codziennym życiu. Każde publiczne wyjście, każde spotkanie z przyjaciółmi i członkami rodziny stało się okazją do subtelnego testowania granic, by jednocześnie zachować dyskrecję i cieszyć się wspólnie spędzanym czasem. Ich relacja była jak starannie utkany fortel emocji, w którym drobne gesty, takie jak ukradkowe dotknięcie dłoni czy ciche mrugnięcie oka w tłumie, stawały się symbolem niewypowiedzianej bliskości i zaufania. Wpływ tej miłości na życie Izabeli był głęboki i wszechogarniający. Nawet w intensywnym harmonogramie pracy nad koncertami, nagraniami i scenariuszami, codzienne drobne rytuały związane z obecnością partnera przynosiły spokój i poczucie stabilności, którego brakowało jej wcześniej. Emocjonalna więź, choć skrywana, dodawała jej odwagi, wzmacniała poczucie własnej wartości i wpływała na sposób, w jaki wchodziła w interakcje z bliskimi, kolegami z pracy oraz fanami. Każde słowo i gest, zarówno w prywatnych chwilach, jak i podczas występów publicznych, niosły w sobie nie tylko muzyczny przekaz, ale i cichą celebrację trwałości uczuć, które przetrwały próbę czasu. Subtelność ich kontaktów, połączona z radością codziennych spotkań i drobnymi zaskoczeniami, które partner dla niej przygotowywał, tworzyła atmosferę tajemniczości i fascynacji. Fani i media, świadomi jej dotychczasowej powściągliwości w sprawach osobistych, z zapartym tchem śledzili każdy gest i wypowiedź Izabeli, starając się odszyfrować zakodowane znaczenia w jej spojrzeniach i słowach. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami o Izabeli Trojanowskiej i jej wyjątkowej historii miłosnej, nie zapomnij kliknąć subskrybuj naszego kanału i bądź częścią tej fascynującej podróży.
Izabela Trojanowska po 5 latach subtelnych spotkań i skrytych chwil w końcu ujawniła światu swój związek, który stopniowo przekształcił się w głęboką i trwałą więź. Każdy dzień ich wspólnego życia był starannie pielęgnowaną mozaiką drobnych gestów i niepozornych rytuałów, które w rzeczywistości niosły ze sobą znaczenie większe niż życie w świetle reflektorów. Poranne spotkania przy kawie w jej niewielkim, przytulnym mieszkaniu stawały się momentem wytchnienia od napiętego harmonogramu koncertów i nagrań. W tych cichych chwilach Izabela czuła, że świat może przestać istnieć, a liczy się tylko obecność partnera, jego ciepłe spojrzenie i pewność, że nie jest sama w tej podróży. Codzienne interakcje niosły ze sobą subtelne testy zaufania. Każdy gest, każde uśmiechnięcie, czasami ledwie zauważalne, stawało się formą komunikacji, którą tylko oni rozumieli. Nawet podczas publicznych wydarzeń, kiedy Izabela stawała na scenie w blasku kamer i oczach fanów, drobne sygnały wymieniane między nimi dodawały jej siły i odwagi. To była obecność, która przenikała przez każdy akord jej muzyki, każdy gest sceniczny, czyniąc jej występy bardziej prawdziwymi i pełnymi emocji niż kiedykolwiek wcześniej. Relacja miała także głęboki wpływ na codzienne życie Izabeli poza sceną. Drobne decyzje, takie jak planowanie wyjazdów, organizowanie prób, kontakt z przyjaciółmi i rodziną, nabrały nowego wymiaru. Obecność partnera w tych sytuacjach dawała jej poczucie bezpieczeństwa, które wcześniej było jej obce, a jednocześnie wprowadzała element subtelnej niepewności, bo cały czas istniała konieczność ochrony prywatności. Reakcje bliskich i współpracowników wahały się od radosnej ciekawości po delikatną nieufność, zwłaszcza że nikt nie spodziewał się, że legenda polskiej sceny muzycznej może prowadzić tak skryty, a zarazem intensywny romans. Izabela zauważyła, że jej codzienne emocje przekształciły się w subtelną grę między ekscytacją a lękiem. Każde spotkanie z partnerem mogło być pełne intensywnych przeżyć, czułości i szczerego śmiechu, ale w tle zawsze obecne było napięcie wynikające z konieczności zachowania dyskrecji wobec mediów i fanów. To napięcie przenikało jej myśli, czasami powodując bezsenne noce, podczas których analizowała drobne szczegóły wspólnie spędzonego dnia, zastanawiając się, jak małe gesty wpływają na ich relacje i jak je chronić przed ciekawskimi oczami świata. Wspólne chwile w domu, które mogły wydawać się zwyczajne dla osób postronnych, były dla Izabeli źródłem nieopisanej radości i wewnętrznej harmonii.
Wspólne przygotowywanie posiłków, układanie planów na kolejne koncerty czy ciche wieczory przy ulubionej muzyce stawały się manifestacją ich zaangażowania i wzajemnego wsparcia. Każdy dotyk i spojrzenie niosły za sobą poczucie przynależności i bezpieczeństwa, którego Izabela nie doświadczała od lat. Jednocześnie intensywność tej więzi uwidaczniała się w jej interakcjach z rodziną i przyjaciółmi. Często wyczuwała ich ciekawość, mieszankę zachwytu i delikatnej obawy o jej szczęście. Niektórzy starali się delikatnie wtrącać, inni obserwowali w milczeniu, a jeszcze inni dali jej przestrzeń, pozwalając na swobodny rozwój relacji. Te reakcje wprowadzały w jej codzienność dodatkowy wymiar emocjonalny, który Izabela musiała balansować między własnym poczuciem szczęścia a szacunkiem dla otoczenia. Dzięki tej miłości Izabela odkryła w sobie nowe pokłady energii i kreatywności. Każde nowe wyzwanie zawodowe, każda trudna scena czy wymagający koncert stały się dla niej okazją do wyrażenia emocji, które wcześniej pozostawały ukryte. Partner był dla niej nie tylko towarzyszem życia, ale i niewidzialnym wsparciem artystycznym, obecnym w każdym akordzie, w każdej nutce jej twórczości. Atmosfera wokół ich związku, choć pełna czułości, pozostawała napięta i tajemnicza. Izabela świadomie pielęgnowała element niepewności, pozwalając relacji rozwijać się w rytmie wzajemnej uwagi, drobnych niespodzianek i ukrytych gestów. Każda wspólna chwila była jak osobny rozdział w książce, w której miłość, zaufanie i fascynacja splatały się z koniecznością ochrony prywatności, tworząc historię równocześnie intensywną i subtelną, pełną emocji, które trudno oddać słowami. Fani, którzy poznali tę historię, zaczęli dostrzegać w publicznych występach Izabeli nuty ukrytych emocji, subtelne spojrzenia i gesty pełne znaczenia, które wcześniej mogły uchodzić niezauważone. Każde wystąpienie stało się nie tylko przekazem muzycznym, ale również intymnym komunikatem między Izabelą a jej partnerem, świadectwem ich niezwykłej więzi, którą udało im się zachować w cieniu medialnego zainteresowania. Izabela Trojanowska w ciągu 5 lat swojego związku doświadczyła pełnej gamy emocji, które z jednej strony mogły wydawać się codziennością każdej pary, a z drugiej nabierały intensywności nieporównywalnej z żadnym wcześniejszym doświadczeniem w jej życiu. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania. Od drobnych nieporozumień, które w pierwszych miesiącach mogły prowadzić do złości, po poważniejsze spory wynikające z różnicy charakterów i oczekiwań wobec siebie nawzajem.
Były momenty, gdy Izabela czuła frustrację, gdy jej własne emocje zdawały się rozmijać z odczuciami partnera, gdy gesty i słowa, które miały wyrażać bliskość, nie były odczytywane w taki sposób, jak tego oczekiwała. Konflikty, choć nieuniknione, stawały się jednocześnie sposobem na pogłębianie wzajemnego zrozumienia. Izabela wraz z partnerem uczyła się słuchać siebie nawzajem, analizować swoje reakcje i wyrażać uczucia w sposób bardziej przemyślany. W chwilach napięcia pojawiało się zmęczenie, czasem nawet ból emocjonalny, który prowadził do chwilowego wycofania się. Jednak każda z tych trudnych sytuacji była również szansą na zbliżenie się do siebie, na odnalezienie wspólnego języka i zbudowanie mocniejszego fundamentu dla ich relacji. Izabela przyznała, że w takich momentach najbardziej doceniała drobne gesty partnera. Uśmiech, który pojawiał się w najmniej spodziewanym momencie, czułe dotknięcie dłoni, które mówiło więcej niż słowa, czy spontaniczna wiadomość w ciągu dnia, przypominająca jej, że nie jest sama. Te pozornie nieistotne szczegóły stawały się w jej oczach dowodem autentyczności i głębi uczucia. Codzienne życie pary, mimo licznych trudności, zyskiwało nowy rytm. Wspólne zakupy, przygotowywanie posiłków, krótkie wyjścia na spacer czy wieczory spędzone na rozmowach o muzyce i sztuce wypełniały dni Izabeli poczuciem bliskości i bezpieczeństwa. Z czasem spory stawały się coraz rzadsze, a każdy drobny konflikt kończył się rozmową, w której oboje starali się zrozumieć perspektywę drugiej osoby. Izabela poczuła, że dzięki tym doświadczeniom miłość stała się dla niej bardziej świadoma i pełna akceptacji. Każde rozwiązanie konfliktu wzmacniało ich więź, a niekiedy nawet odkrywało nowe obszary uczucia, które wcześniej pozostawały nieodkryte. Moment, gdy partner potrafił odczytać jej emocje bez słów, gdy wystarczał jeden gest lub spojrzenie, by wiedziała, że jest zrozumiana, stał się symbolem ich dojrzałej i autentycznej relacji. Fani i osoby obserwujące karierę Izabeli z niedowierzaniem przyjmowali wiadomość o jej małżeństwie w wieku 70 lat. Ich reakcje w mediach społecznościowych i podczas publicznych spotkań wypełniały jej serce radością i poczuciem, że szczęście prywatne, mimo długiego oczekiwania, może przynieść spełnienie także tym, którzy przez lata poświęcali się pracy i sztuce. Izabela odczuła ogromne wsparcie ze strony fanów, którzy gratulowali jej odwagi i szczerości, a także cieszyli się wraz z nią z faktu, że znalazła osobę, z którą może dzielić swoje życie w pełni. Izabela zauważyła, że doświadczenia z codziennego życia w relacji, choć czasem trudne i wymagające, wzbogaciły ją emocjonalnie i duchowo. Każda sprzeczka, każda chwila nieporozumienia, każda wspólnie pokonana przeszkoda stała się częścią historii, która ukształtowała ich miłość.
Czułość, cierpliwość i wzajemne zrozumienie stały się fundamentem codziennych rytuałów, a każde drobne zwycięstwo w rozwiązywaniu konfliktów wzmacniało poczucie przynależności i bliskości. Izabela dostrzegała, jak jej życie zawodowe i prywatne przenikają się w subtelny sposób. Występy na scenie, praca nad muzyką i aktorstwem były jednocześnie okazją do dzielenia się z partnerem radością i satysfakcją, a także do uczenia się wspólnego radzenia sobie z emocjami. Każdy sukces sceniczny, każdy aplauz publiczności był nie tylko jej osobistym osiągnięciem, ale również świadectwem wsparcia i inspiracji, jakie czerpała ze swojego związku. Choć historia ich miłości nie była wolna od wyzwań, Izabela czuła, że doświadczenia te uczyniły ich relację głębszą i pełną znaczenia. Każda trudność, każda różnica zdań, każde napięcie, które udało im się przezwyciężyć, stało się dowodem na to, że prawdziwa miłość wymaga cierpliwości, zaangażowania i wzajemnego szacunku. Izabela mogła teraz spojrzeć na te lata z poczuciem spełnienia, wiedząc, że miłość, która przetrwała próby codzienności, jest prawdziwa i wyjątkowa. Fani i sympatycy, którzy śledzili jej drogę, nie kryli zdumienia, a jednocześnie radości, widząc, że po latach pełnych emocji, wyzwań i niepewności Izabela Trojanowska znalazła szczęście u boku ukochanego. Jej historia stała się przykładem, że prawdziwa miłość może rozkwitnąć w każdym wieku, a wspólne pokonywanie trudności prowadzi do głębszego zrozumienia i autentycznego szczęścia. Izabela Trojanowska przez ponad 50 lat obecna na polskiej scenie muzycznej i teatralnej wypracowała sobie pozycję artystki niezwykle wszechstronnej i nieprzerwanie aktywnej, zarówno na scenie, jak i przed kamerą. Jej droga zawodowa rozpoczęła się od pierwszych sukcesów w konkursach muzycznych i teatralnych, które już w latach 70. przyniosły jej nagrody i uznanie krytyków. Już w 1971 roku podczas Sakrosongu w Chorzowie zdobyła wyróżnienie od samego Karola Wojtyły, przyszłego papieża Jana Pawła II, co stanowiło wyjątkowy początek kariery artystycznej. Tydzień później wystąpiła w Opolu, zdobywając kolejną nagrodę i tym samym potwierdzając swój talent w oczach szerszej publiczności. Lata studiów w Szkole Muzyczno-Aktorskiej w Gdyni, trwające od 1974 do 1978 roku, były okresem intensywnego rozwoju warsztatowego.
Izabela nie tylko pogłębiała swoje umiejętności wokalne i aktorskie, ale również zdobywała doświadczenie sceniczne w licznych spektaklach teatralnych. Jej współpraca z grecką grupą Prometeus w Niemczech Wschodnich pozwoliła jej poznać międzynarodowy rynek muzyczny, a także zdobyć umiejętność występowania przed różnorodną publicznością, co później okazało się cennym atutem w jej karierze. Przełom nastąpił w 1980 roku, kiedy to Trojanowska zyskała ogólnopolską sławę dzięki piosenkom Tyle samo prawd, ile kłamstw oraz Wszystko, czego dziś chcę, wykonywanym wraz z legendarną Budką Suflera podczas 18. Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Jej charakterystyczny wizerunek femme fatale, nowatorskie brzmienia New Wave oraz charyzma sceniczna natychmiast uczyniły ją ikoną młodzieżowej popkultury w Polsce. Debiutancki album Iza, wydany w 1981 roku przez Tonpress z Budką Suflera jako zespołem towarzyszącym, potwierdził jej wyjątkowy talent wokalny, a piosenki autorstwa Romualda Lipki i Andrzeja Mogielnickiego zyskały status kultowych w polskiej muzyce rozrywkowej. W kolejnych latach Izabela nieustannie rozwijała swoją karierę, współpracując z różnymi zespołami, w tym ze Stalowym Bagażem, co przyniosło jej nowe wyzwania sceniczne i artystyczne. Jej występy wzbudzały zarówno kontrowersje, jak i zachwyt publiczności, jak choćby incydent z czerwonym krawatem na scenie w 1981 roku, który wywołał reakcje polityczne, stając się symbolem odważnej artystycznej ekspresji w czasach PRL. W tym okresie rozpoczęła również działalność aktorską, pojawiając się w serialach i filmach takich jak Strachy czy Kariera Nikodema Dyzmy, umacniając swoją pozycję wszechstronnej artystki. Lata 80. przyniosły Izabeli kolejne wyzwania, w tym współpracę z Tadeuszem Nalepą przy albumie Pożegnalny Cyrk, który poruszał tematy polityczne i krytykował stan wojenny w Polsce. Publikacja płyty została zablokowana przez cenzurę, co jednak nie zniechęciło artystki do kontynuowania działalności artystycznej i koncertowej zarówno w kraju, jak i za granicą. W 1982 roku wraz z mężem wyjechała do Holandii, a następnie do Niemiec, gdzie kontynuowała koncerty i nagrania, nie tracąc kontaktu z polską publicznością mimo ograniczeń wynikających z ówczesnej sytuacji politycznej. W kolejnych dekadach Izabela Trojanowska nieustannie adaptowała się do zmieniającego się rynku muzycznego. W latach 90. nagrywała albumy w języku angielskim, uczestniczyła w jubileuszowych trasach koncertowych Budki Suflera, a także realizowała projekty solowe, zachowując charakterystyczny styl i jakość artystyczną.
W 1997 roku rozpoczęła wieloletnią współpracę z operą mydlaną Klan, co pozwoliło jej na utrzymanie szerokiej widowni i obecności w mediach. Kolejne wydania płytowe, reedycje kompilacji, udział w trasach koncertowych i projektach specjalnych potwierdzały nieprzerwaną aktywność artystyczną. W nowym tysiącleciu Trojanowska eksplorowała różne gatunki muzyczne, w tym dance i rock, a także wchodziła w rolę producentki i twórczyni własnych projektów muzycznych. W 2012 roku rozpoczęła działalność w świecie mody, tworząc kolekcję ubrań Mona Iza we współpracy z projektantką Moniką Natorą. Jej artystyczna wszechstronność pozwalała jej łączyć występy muzyczne z działalnością telewizyjną i projektami pozamuzycznymi, zachowując spójny wizerunek twórcy o wielowymiarowym talencie. W latach 2016-2020 Izabela wydała kolejne albumy, takie jak Na skos, promowane singlami Posłańcy Wszystkich Burz i Skos oraz Wakacyjna Miłość w 2019 roku. Jej twórczość była regularnie prezentowana na festiwalach krajowych, m.in. podczas Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, gdzie w 2020 roku została uhonorowana Gwiazdą na Alei Gwiazd. W tym samym roku ukazała się jej autobiografia Trojanowska, współtworzona z dziennikarzem Leszkiem Gnoińskim, będąca świadectwem nie tylko kariery artystycznej, ale także osobistej drogi życia i przemyśleń o doświadczeniach artystycznych i prywatnych. Na początku 2021 roku Izabela podjęła się roli trenera w drugiej edycji programu The Voice Senior, dzieląc się swoim doświadczeniem scenicznym i życiowym z nowym pokoleniem uczestników. Jej kariera, obejmująca występy sceniczne, nagrania studyjne, projekty telewizyjne i działalność społeczną, stanowi przykład wytrwałości, wszechstronności i zaangażowania w sztukę, a jednocześnie dowód na to, że pasja i talent pozwalają przetrwać zmieniające się realia muzyki i mediów. Dziękujemy, że poświęciłeś czas, aby poznać historię i osiągnięcia Izabeli Trojanowskiej. Twoje zainteresowanie i wsparcie są dla nas niezwykle ważne i motywują nas do dalszego tworzenia wartościowych treści. Każdy komentarz, każda interakcja z naszymi materiałami jest dla nas źródłem radości i inspiracji. Cenimy Twoją obecność w naszej społeczności i jesteśmy wdzięczni, że możemy dzielić się z Tobą zarówno historią życia, jak i sukcesami artystycznymi Izabeli.
Twoje zaangażowanie pomaga nam docierać do szerszego grona osób, które cenią prawdziwe pasje i wytrwałość w świecie muzyki i sztuki. Aby nie przegapić kolejnych materiałów aktualności i fascynujących historii ze świata muzyki, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do naszej społeczności, by razem odkrywać inspirujące losy artystów, poznawać kulisy ich kariery i celebrować pasję, która łączy pokolenia.